Cześć, siemanko, witajcie. Chemik powraca na swój kanał. Długo musieliście czekać, natomiast będzie sporo zmian, sporo testów naprawdę high-endowego, wypasionego sprzętu, tak więc subskrybujcie, czekajcie. A teraz lecimy z odcineczkiem, czyli zestaw komputerowy na grubym wypasie. Zawsze robiłem zestawy komputerowe tak gdzieś do 10 tysięcy. Teraz przełamiemy tą barierę i składamy kompa za ponad 10 tysięcy. Dokładnie będzie to za niecałe 13,5 tysiąca, ale za to bardzo fajnie. Tak więc zostańcie ze mną i lecimy już z zestawem. Na samym początku pragnę zaprosić wszystkich nowych widzów, jak i stałych bywalców mojego kanału o zajrzenie do opisu, gdzie znajdziecie linki do wszystkich omawianych dzisiaj komponentów, jak i do całego koszyka. A teraz lecimy tradycyjnie do procesora. Na sam początek lecimy właśnie z i7 13700KF. Dlaczego taki procesor? Dlatego, że jest to król wydajności, jeżeli chodzi o najnowsze gry komputerowe. 16-rdzeniowa konstrukcja, która to posiada arcywysoką wydajność. Specjalnie nie dopłacałem do i9 z tego tytułu, że nadal te 13,5 tysiąca, o których mówiłem na samym początku, nie jest budżetem moim zdaniem, żeby pakować tutaj właśnie i9, która jest zdecydowanie, zdecydowanie droższa. A czy zdecydowanie wydajniejsza? No nie powiedziałbym. Z drugiej strony inni też będą się upierać, że spokojnie można było wziąć i5. I jasne, można było wziąć i5 13600KF, ale z drugiej strony ten komputer pewnie będzie służył nie tylko do grania, ale chociażby też do streamowania, więc te dodatkowe rdzenie się przydadzą. Różnica w cenie między tymi procesorami, mam tu na myśli i5 i i7, nie jest aż tak gigantyczna jak między i7 a i9, stąd postawiłem na ten środkowy model, czyli i7 13700KF za 2149 zł. Lecimy dalej więc do płyty głównej. Płyta główna, jaka wpada do tego zestawu, jest to Gigabyte Z790 Gaming X AX. Nazwa troszeczkę taka ciężka, ale nieważne, bo ważne jest to, żeby płyta była wypasiona i jak najbardziej ta płyta sobie poradzi z naszą i7. Mamy najnowszy chipset Z790, czyli mamy też to wsparcie dla PCI Express 5.0. Mamy tutaj 4 złącza M2 pod nasze super szybkie dyski. Mamy oczywiście wszystkie z shieldami, więc nie straszne są nam temperatury. Sekcja zasilania jest jak najbardziej wystarczająca pod i7. Tutaj no po prostu nasza i7 będzie czuła się jak w domu. Wydzielona sekcja audio. No płyta na wypasie, no ogólnie teraz płyty Z, czy to Z690, czy Z790, z racji, że startują z bardzo wysokiego pułapu cenowego, nawet te najtańsze modele są naprawdę, naprawdę wypasione. To była jedna w cudzysłowie z tańszych właśnie Z790, dlatego padło na tego gigabajta. No i też zależało mi na tym, żeby płyta posiadała dużo złącz USB. Tak jest w tym wypadku. Tutaj tych USB-ków jest naprawdę, naprawdę multum, bo mamy aż ich 6. W tym oczywiście USB typu C. Natomiast mamy 2,5 gigabitową sieciówkę LAN, ale też mamy standardowe wyjścia jack do podłączenia mikrofonu czy wyjścia liniowego, ale też mamy wyjście cyfrowe SPDIF. No i nie mogło zabraknąć Wi-Fi. Dla tych, którzy nie mogą się podłączyć po kablu, mamy Wi-Fi 6E, czyli najnowsze, najszybsze, jakie jest aktualnie dostępne gdzieś tam w łatwy sposób konsumencko. Podsumowując, płyta naprawdę godna polecenia, płyta na bardzo dużym wypasie. Jak na Z790, podkreślam, jak na Z790 nie aż taka droga, choć wiadomo, płyta za 1400 zł no nie należy do okazji cenowych. Ale tak czy siak do tego procka jak najbardziej ją Wam polecam. Lecimy dalej do chłodzenia. Ostatnio widziałem test i powiem Wam, że od razu wiedziałem, że wpakuję to do jakiegoś zestawu komputerowego. Z racji, że i7 no już się troszeczkę grzeje, nie oszukujmy się, no to tutaj padło na Endorfy Navis F360. Chłodnica 360 Endorphin Navis, czyli to, co nasza siódemeczka i siódemeczka tak naprawdę będzie lubiła, czyli potężne, naprawdę potężne chłodzenie tego procesora, a zarazem ciche, nie mamy diod RGB, no trudno, coś za coś, wydajność kosztem wyglądu. Ja stawiam na wydajność oraz stosunkowo niewygórowaną cenę, bo 519 zł za AIO 360 to brzmi jak naprawdę sensowna wycena. Lecimy więc dalej do pamiątek. Z racji, że płyta główna jest na kości DDR5, no to musiałem tutaj postawić na kostki właśnie DDR5. I ogólnie rzecz biorąc, przeglądając rynek, kości teraz są naprawdę tanie. Mówimy tutaj o DDR5. Padło na Adata 32 GB, no bo jednak budżet solidny, to nie mogłem sobie tutaj, że tak powiem, pozwolić na to, żeby wpakować tylko 16 GB. 32 GB, 5200 MHz CL38, Adata XPG Lancer RGB. No i tutaj mamy to nasze RGB, takie pierwsze. Dopłaciłem troszeczkę względem no gorszych jednak pamięci, a zarazem mamy fajne parametry, bo to już są takie podstawowe, niezłe parametry jak na DDR5. No i też mamy jakieś subtelne podświetlenie RGB, więc na pewno fani diod się ucieszą. Dla niefanów można to oczywiście wyłączyć. 839 zł za 32 GB pamięci RAM, czyli to już jest ten pułap, gdzie niebezpiecznie blisko zbliżamy się do podobnej wyceny za pamięci, dobre pamięci, mam tutaj na myśli DDR4 też w dwóch kościach po 16 GB, ale na takowy materiał przyjdzie pewnie jeszcze czas, czyli porównanie cen. Lecimy dalej do dysku. Dysk, no że tak powiem, to jest kwestia już gustu. Przy takim budżecie można naprawdę poszaleć, natomiast ja podszedłem zdroworozsądkowo i wziąłem tylko jeden i padło na Samsunga 1 TB M2 PCI Express NVMe 980. Dysk niejednokrotnie polecany przeze mnie, testowany też przeze mnie, naprawdę bardzo solidna konstrukcja za 419 zł aktualnie na promce, więc tym bardziej nam się go opłaca wziąć.
Specjalnie nie brałem dysku na PCI Express 4.0, bo gry kompletnie z tego nie korzystają. Więc jeżeli ktoś chce bardziej pod zastosowania profesjonalne, to wtedy bym polecał dysk na PCI Express 4.0. I idąc dalej, jeżeli chodzi o sam dysk, no tutaj mówię, tutaj PCI Express 4.0 moim zdaniem bez sensu pod gry, bo tego kompletnie nie wykorzystamy, a po co przepłacać, skoro różnicy w grach nie widać. Więc lecimy do zasilacza. No i tutaj padło na Seasonica Focus Plus Gold, jest to dokładnie model GX 850. 850 W z tego tytułu, że mamy tutaj naprawdę wydajny procesor oraz bardzo, bardzo wydajną kartę graficzną. I można by się pokusić o to, żeby wziąć 750, bo taka jest zresztą rekomendowana do tej karty graficznej, ale z drugiej strony patrząc, gdzie ta maksymalna sprawność zasilacza jest w okolicach 50% obciążenia, to lepiej mieć te 100 W z zapasu. Tym bardziej, że przy tym budżecie stuwa w T czy we W T nie robi moim zdaniem aż tak dużej różnicy. Dlatego 850 W, jak ktoś chce, można brać nawet i tysiączkę. Tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu, natomiast wtedy cena już rośnie dość znacząco, bo taka sensowna tysiączka to myślę, że tak około 900 zł będzie już kosztować. Dlatego padło na Seasonica, zasilacz również sprawdzony, też polecane, praktycznie jednostka bezawaryjna i naprawdę odporna na wszelkiego rodzaju przepięcia i różne inne cuda, które mogą się dziać w waszej sieci elektrycznej. No dobra, natomiast jakby ktoś chciał obudowę trochę nietypową, to na przykład można wziąć taką <laughs> Strigon BC1 V2 Titan. No oczywiście jest to test bench, więc nie polecam jako tako do takiego daily użytkowania na tym komputera, no bo po prostu tutaj nam się będzie potwornie kurzyć, bo wszystko jest otwarte. A tak już na serio mówiąc, obudowę, jaką wybrałem do naszego komputera, jest to Fractal Design Focus 2 RGB Black TG Clean Tint. Czarna albo biała do wyboru. Ja wybrałem czarną, bo wszystko tak naprawdę w tym kompie jest czarne. No i tutaj też oczywiście małe taka wyjaśnienie, jak w tym komputerze złożyć te komponenty. Mamy IO 360, które wchodzi tylko i wyłącznie na front. Więc od razu z marszu trzeba będzie wrzucić nasze IO na front. Ogólnie bardzo jest mało obudów, które wspierają 360 na topie. Mówię tutaj o obudowach poniżej 500 zł oczywiście. Stąd padło właśnie na tą obudowę, która ma naprawdę solidną jakość wykonania oraz fajne śmigiełka, ciche przede wszystkim. Ja Fractalowi zresztą też zawsze ufam, już mam drugą obudowę od nich i nigdy się nie zawiodłem. Dalej idąc, no to tak, IO na front, wentylatory, które są z frontu, lądują na topie, przez co mamy jakiś sensowny airflow. Oczywiście można jeszcze w przyszłości dorzucić jeden wentylator na tył, no i wtedy już naprawdę będzie fajnie. Moim zdaniem obudowa naprawdę ładna. Mi się bardzo, bardzo podoba. Przestronna, przewiewna, więc no w sumie czego chcieć więcej. No oczywiście wiadomo, jak każdy by powiedział, niższej ceny, ale za jakość po części też trzeba zapłacić, a 470 zł za taką jakość skrzyneczki, to i tak uważam, że to jest naprawdę dobra wycena. Lecimy dalej do ostatniego już elementu, moi drodzy. I tutaj napomnę, że droższego i wydajniejszego brata właśnie mam na testach. Mianowicie Inno3D 4090. Stąd z czystym sumieniem będę mógł polecić niższą wersję tej karty, czyli Inno3D RTX 4080, gdyż no jeżeli 4090 dawała sobie radę pod kątem właśnie kultury pracy, temperatur, to tym bardziej chłodniejszy chip sobie tutaj poradzi. Cena też bardzo, bardzo przystępna, bo MSRP tej karty w Polsce to jest tam 7000 z groszami. Tutaj mamy poniżej ceny MSRP, czyli portfel się cieszy. Po prostu portfel się cieszy, bo zawsze zostaje nam gotówka w kieszeni. Dlatego wybrałem tą kartę, bo jest ona przeze mnie po części sprawdzona i też ufam Inno3D, jeżeli chodzi o konkretnie model 4090 i zapewne też 4080. A moi drodzy, nie zapomnijcie zostawić suba, bo za niedługo test na moim kanale właśnie RTX 4090 od Inno3D, także będzie na co czekać, będą naprawdę ciekawe wyniki i będzie niesamowita wydajność. Także spodziewajcie się za niedługo materiału. A teraz lecimy już do całego koszyka, który też macie oczywiście w opisie. 13 342 zł. Dałoby się taniej, <laughs> dałoby się na pewno dużo drożej. Natomiast to jest moja propozycja w kwocie około 13,5 tysiąca złotych. Zachowując bardzo duży zdrowy rozsądek, wybierając podzespoły naprawdę wysokiej klasy, a zarazem piekielnie wydajne typu karta graficzna czy właśnie nasz procesor. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Jeżeli tak, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawicie łapę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Standardowo Was jeszcze zachęcę do zostawienia komentarza, gdzie można się podzielić swoją opinią na temat tego zestawu komputerowego. Czy Waszym zdaniem jest to fajny, sensowny zestaw, czy byście coś pozmieniali, czy w ogóle pchać się na razie w 13. generację i RTX serii 4000 i jestem bardzo ciekaw waszej opinii. Natomiast w tym materiale to by było na tyle. Ja wam gorąco dziękuję za uwagę. Do samego końca, mówi Chemik. Do zobaczenia, do usłyszenia.